Hejka! Witam Was w kolejnym vlogu. Tym razem jedziemy na Łysicę. Pierwszy z szczytów, które będziemy zdobywać podczas Korony Gór Polskich. Jedzie nas dzisiaj duża gromada ludzi, ponieważ jedziemy na aż trzy auta, więc będzie fajnie. Mamy godzinę czwartą czterdzieści osiem. Ja wstałam jakieś pięć minut temu. Ubieramy się, ogarniemy i wychodzimy. Ja dzisiejsze wyjście traktuję trochę jako trening, więc biorę normalnie duży plecak, wpakowuję tam jak najwięcej rzeczy i traktuję to jako wejście treningowe. Nice. Outfit to jest tak e, koszulki z biegów, leginsy i na to jeszcze będzie bluza, taka przez głowę i softshell. Ja, bo jedziemy w góry. Dobra, robimy fryzurę. Mam wziąć plecak, no i biorę ten plecak, tylko ja nie wiem, co mam w niego wpakować. <laughs> Bo wiecie, no jedziemy na dosłownie trzy godziny wchodzenia. Dwie godziny do góry, godzinę w dół i może tam gdzieś godzinę. E, no i ja nie wiem, co ja na taką wyprawę potrzebuję. Nic. Woda. Ale no to woda mi zajmuje jedną dwudziestą plecaka. No ale jeszcze karimatę tu włożę i coś i będzie okej chyba. Tak mi się wydaje, mam książeczkę, wiadomo, takie rzeczy, no ale zobaczymy. Nie, no patrzcie. <laughs> To śmieszne. No ale ja muszę robić trening z plecakiem. Nie wiem, czy go wezmę.
Ja zauważę, bo ja nagrywam noże.
Spotkałam pierwszą osobę, o tutaj, proszę bardzo, idziemy, idziemy spotkać następnych. Tak, jak w Zakopanem się czujemy. Pies na zgony. Nie, no co ty mówisz, to jest pies.
Vlog! A ty już zaczęłaś nagrywać?
No of course.
Zapomniałam. Nagrywaj, nagrywaj.
No tak,
No tak!
E, jesteśmy już na szlaku, tutaj cała gromada. Patrzcie, to wszyscy, to wszyscy są nasi ludzie. Ja nie wiem, skąd tyle ludzi my wzięliśmy nagle. No ale fajnie, idziemy. Na mapach pokazuje czterdzieści pięć minut, na znaku godzina. Zobaczymy, mamy minutę.
Godzina półtorej. Półtorej godziny dobra.
Mamy minutę, więc zobaczymy, kiedy będziemy na szczyt.
Godzina.
Bo ona jest bardzo mineralizowana, bardzo. Będziesz ozdrowiona, no.
Nie. Serio będzie już uzdrowiona. Wczoraj cały film oglądałam na ten temat.
Co ci pulsuje?
E, Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak pani się czuje po przejściu dziewięciuset metrów?
Fajnie. Mam wyrwaną ósemkę i dziwnie, bo pulsuje mi buzia. Ale jest super, bo są wszyscy, którzy mieli przyjechać. Rodzinny wyjazd.
Szymon? Aha, okej.
Świetnie. Jest bardzo fajnie. Bardzo wysoka góra. Nie, bardzo stroma góra, bo bardzo dużo przewyższenia, bardzo mały kawałek czasu.
Na początku.
Ale jest piękna pogoda.
No ale jeszcze teraz jest gładko, gładko.
Pogoda wymarzona.
Mrażona, no.
Świetna. Świetna.
Alicja, bo cię strzelę.
O! Jesteśmy teraz aktualnie w Świętokrzyskim Parku Narodowym, który został utworzony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku.
Ej, zrób zbliżenie, jaki ładny mech. Zobaczcie, jaki fajny.
Powiedz coś o nim.
Nie wiem, ale to jest na przykład gametofit, a potem wyrasta sporofit, czyli z torebką zarodnikową.
Jak pięknie, patrz. Chwila przerwy, ponieważ czekamy na resztę towarzystwa, które idzie gdzieś tam.
Dobry, Helena, idzie sprzęt audio. Cześć, to ja.
Cześć, Julian.
Sprzęt audio.
Jak ci się wchodzi na tą górę?
Bardzo dobrze mi się wchodzi, myślałem, że nie wejdę w ogóle, a zero zmęczenia i się śmiali ze mnie, że nie wejdę. Pozdro.
Julian tylko nie chciał wstać, ale tak to... Przejąć władzę, więc wrzuciła kamień na drogę.
Aha, i rozwalił się zamek.
Spadły?
Ja nie słyszałem, jeszcze raz.
A i tu leży.
Czemu? Czemu ją zasypało? Bo co?
No, czy, no czyli Dominik dobrze mówił.
Czemu ją zasypało?
Bo dwie siostry miały zamek i jedna drugiej nie chciała.
Chciała jedna by mieć zamek, a nie dwie.
I dlaczego spadły te kamienie, bo?
Machamy, machamy. Noż. No dawaj, Adela. Machamy. Chłopaki.
Dzień dobry. Jak się pani wchodziło?
Eee, dobrze i średnio.
Jedno słowo na temat wejścia.
Wspólne zdjęcie musimy mieć.
Eee, trudno.
Kamienie.
Dobrze, proszę podać dalej mikrofon.
Fantastycznie.
Kamienie. Krzyż.
Symulacja.
Czekaj, i to trzeba mocno, bo jest słaby tusz.
Zdobyliśmy Łysicę, które tam były nagrania, a teraz idziemy zdobyć podobno najwyższy gór, Gór Świętokrzyskich, ale nie jest wpisany w y, koronę Gór Polskich, ale jest wyższy o sześćdziesiąt cztery centymetry podobno.
Jacek i Barbara.
Ty, Ala, w ogóle wiesz co?
Co? E, uwaga, już dochodzimy do... Szymon się u, u, ugryzł. Nie leci ci krew.
Dobrze.
E, doszliśmy do najwyższego szczytu podobno, czyli e, kamień Agaty.
Nie wydaje mi się, żeby to był najwyższy szczyt.
No wygląda jak najwyższy, to tak.
No, Tam to chyba jest wyższy, co?
<laughs> Co ty mówisz? Patrz, skała Agaty normalnie. sześćset czternaście.
Ale gdzie?
Nie wolno. Nie wolno, stop, Julian.
Woda. Nie.
Zaczynamy schodzić. Zrobiło się trochę zimno. Wchodziliśmy czterdzieści trzy minuty. Co ty robisz? Ale przecież co ty? Przecież nie widać. Mama, ciebie tylko widać.
O. I mów.
Ale co? Wchodziliśmy czterdzieści trzy minuty, a schodzić będziemy, myślę, że około dwudziestu czterech. Już? Dobra. Bardzo trudne zejście jest ogólnie technicznie. Jeżeli ktoś nigdy nie chodził po skałach, to może być ciężko. Pokażę. Nati, pomachaj! Takiej kamienistej drogi jest trochę, ale jednak jest też taka trasa bardziej dostosowana dla wszystkich, więc myślę, że tutaj wiadomo, trochę trzeba się namęczyć, jeżeli ktoś nie chodzi w ogóle po górach, ale ogólnie można też przyjechać sobie. No i my oczywiście idziemy trochę szybciej niż czas <laughs> nakazuje, ale tylko dlatego, że robimy wyścigi. E, dzień dobry.
To nie ja.
Jeszcze
Dobrej zabawy.
chwila przerwy, ponieważ czekamy na resztę gromady, która zagin- zaginęła.
Nie ma.
Kto zaginął?
Reszta grupy.
No. Frajer.
No.
Ale mnie nie
Kolejny duży minus tej góry jest taki, że przez to, że jest bardzo blisko duży, dużej ilości miast, to jest bardzo dużo ludzi. My jesteśmy w sobotę rano i byliśmy serio dość rano, bo byliśmy o ósmej. Nie o ósmej? O dziewiątej.
No, o ósmej.
O ósmej.
Nie, o ósmej.
Tak, o ósmej. I mnóstwo ludzi, mnóstwo wycieczek, mnóstwo zorganizowanych wycieczek, więc to trochę minus, ale poza tym bardzo fajna góra. No, ja niestety nie szarżuję, bo za tydzień półmaraton, więc nie możemy doprowadzić do skręcenia kostki lub czegoś innego. Tutaj jest uzdrowiskowe źródełko podobno i my biegniemy za tydzień półmaraton, więc tak, kosteczki, kolanka, wszystko trzeba.
Bioderka.
Bioderka, w ogóle cała się może oprzeć.
Tą lewą kostkę moja, ona jest zawsze taka delikatna, to ją trzeba zawsze troszeczkę o... Barki, bo coś mi się coś z barkami ostatnio dzieje.
Odejdziesz mi stąd?
To barek jest.
Ale
Ale oj, fajna.
kupiliśmy sobie takie, stwierdziliśmy zresztą, że będziemy z każdej góry takie kupować. Mamy też pieczątki. M- m- kupimy.
Kupimy.
Ale na rysach nie ma takiego sklepu.
Oczywiście, że kupimy. <laughs> To pod rysami. Odjeżdżamy, jedziemy na jakieś station, żeby zjeść coś.
Dzień dobry. Ja mam ochotę bardzo na hot doga, bardzo. Ale czemu mam tutaj taką... Jakiś...
Wsiadaj już, chłopie. Dojechaliśmy do domu. Co zdobyłam z tej wyprawy? Taki magnes, ponieważ stwierdziłam, że z każdego wyjazdu, no to już mówiłam wcześniej. Taki magnes, bardzo fajny. I jakie mamy pieczątki? Mamy oczywiście najważniejszą pieczątkę, czyli ze szczytu. Już Wam pokazuję. Ta jest ta ze szczytu. A tutaj są jeszcze jakieś inne, które były tam. Można było sobie wtegować, więc mega. Pierwsza góra za nami! Tak się cieszę. Naprawdę niesamowite szczęście to jest. Zobaczmy, czy mam gdzieś miejsce, żeby przypiąć ten magnes. Proszę tutaj, obok Wenecja.
Mm, Łysica, pierwsza góra. A! I to koniec tego vloga, bo no, skończyliśmy wchodzenie. Bardzo fajnie, pierwsza góra z całej Korony Gór Polskich. Mam nadzieję, że podobał Wam się taki filmik i mam nadzieję, że będziecie czekać na więcej, ponieważ już niedługo jedziemy na kolejne. Więc mega się cieszę, mega się jaram i nie mogę się doczekać następnego filmiku. Pamiętajcie o subskrypcji, lajku i komentarzu, jakie filmiki chcielibyście oglądać na tym kanale. Buziaczki!